Puzonito, cześć! Siema, ty, słuchaj.
Siema!
Ty, bo ty jesteś taki lepszy niż Dream, słyszałem, no nie?
Co?
To... <laughs> I dzisiaj cię specjalnie wziąłem, bo będziemy walczyli z Dreamem.
Dobra, już mi się nie chce.
Tylko że widzowie, żeby nie było.
O.
Normalnie powinien być skin Dreama w tym datapacku. Datapack macie w opisie, ale u twórcy działa to, że jest ten skin, u nas nie działa. I sprawdzałem to na każdej wersji, jaka mogła być. No i musicie sobie wyobrazić, że jest to Dream. Ale jest naprawdę Dream.
Wyobraźnia jest super. I co się dzieje?
Wyobraźnia jest super. Dobra, słuchaj, generalnie na początku mamy pierwszą skrzyneczkę. Weź sobie tutaj swój staffik, no nie. Dream ogólnie jest bardzo kozacki i tutaj też jest mega kozacki. I tylko zrobię jeszcze game rule. Walczymy z jednym Dreamem, a później będziemy podkręcali tutaj nasze umiejętności. Tylko wiesz co?
Jak się robi Dreama?
<laughs>
Ja nawet zastanawiam bardzo, jak się robi Dream?
Patrz, bardzo szybko, tylko chodź odejdźmy, bo wolałbym nie uszkodzić aż tak bardzo domków startowych. Dobra, myślę, że tu jest, patrz.
No.
Wstawiamy, to jest Dream, to jest kolor Dreama, no nie?
No tak.
Wrzucamy sobie to i wrzucamy sobie Poczekaj. <laughs> I jeszcze biały barwnik, wybuchło i Dream się w tym momencie respi i jest to oczywiście pigment, ale normalnie powinien być to...
Ej, ja już mam low HP.
Ej, on, aha, on tak mocno bije, a to...
Cześć, strzelam w niego.
<laughs> No to raz, raz, dwa, trzy. Dobra, jestem bezpieczny! I co? A, i co? I co? I co?
Ej, ja będę klepał w tym czasie.
Ha, dawaj, dawaj, klep go, klep go, ty! Jednak o, ty TNT zrespił!
O, nie!
Co za chłop! Ej, nie, dobra, chodź, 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 głąbie, <laughs> głąbie, co? Ej, ale jak on bije, on mi dał, on dał mi slowa? Nie? Bo pomóż mi! On ma kuszę! Przestań we mnie strzelać!
Kuszę, która strzela z 10 kilometrów i zawsze trafia.
Na.
Sorry!
Dzięki, dzięki Puzon, dzięki, dzięki, wiesz co, w ogóle spawn point mi się nie zrespił.
Sorry!
Cześć, siema.
Pamiętaj, że masz złote jabłka.
Raz, dwa, trzy. No dobra, fajnie, że mam złote jabłka, ale wiesz, jakby to powiedzieć, nie? Ej, Puzon, nie odwracaj się, albo odwróć się, nie? Dobra, ty...
On sam się nie bije.
Ej, a w ogóle czaisz to, że chłop, no nie, że chłop sobie potrafi... Ej, ty nie możesz go zepchnąć! Uuu, sukces!
Wiesz co dropło?
Co?
7 desek.
A nic więcej? Nic...
Ej, czyli jestem lepszy niż Dream S. A nie, przepraszam, jego sikierka!
S. Ty, i co? Walnij mnie, walnij mnie ją, walnij, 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 walnij.
Dreams Axe!
Pół HP mi zdjąłeś!
O, to dobra, tylko teraz klepię tą sikierką S.
A, no to S, dobra, okej, taki kolega, dobra, słuchaj, no to w takim <laughs> razie, skoro Dreama pokonaliśmy, a co powiesz na dwóch albo trzech Dreamów?
Dawaj 7.
Siedmiu, ale aż tak chcesz...
Albo nie, bo nas zlaguje w sekundę.
Aż tak chcesz podbić to?
Chyba żebyśmy... Czekaj, bo...
No.
Ale mamy tutaj, przecież mamy tutaj inne rzeczy, tutaj kolejne rzeczy. Ja bym sobie wziął...
Kolejne rzeczy?
A nie, w sumie nie ma zbroi żadnej.
Nie, są zbroje, chodź, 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 są.
To Gdzie są zbroje?
Tutaj mamy w tym domku, bo myślałem, że będziemy bardziej dostawali w pupsko.
Da, bierz netherite'ową, jest 10. Bawmy się jak...
Nie, ale że netherite'ową kolego chcę, okej.
Tak. Nie Dobra, ja ready.
Okay.
Ja Yeti.
Dobra, wiesz co, weźmy sobie, znaczy nie wiem, czy branie netherite'owego miecza i łuku Power 2 jest dobrym pomysłem. Weźmy je, w razie czego jakbyśmy mieli mieć zniszczone te domki, po prostu, tak w razie czego w sumie, wiesz, to tak trochę...
O. Rozumiem. Ej, czekaj, jak się robi Dreama? Daj mi materiały na Dreama i odpalmy go w tym samym momencie, na przykład 2 na razie, a potem 10.
Dwa, dobra, słuchaj, to daję ci połowę, no nie, robisz, dobra, robisz tak, no nie, wrzucasz, robisz taki słupek jest robiony, no nie.
No, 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 no. No.
Wrzucasz w zieloną tą,
O Jezu, czekaj, bo to jest ciężkie rzucić.
zielonego cacuszkowca i na to białego, jeśli tylko trafisz.
O kurde.
Ja mam już swojego, czy ty masz swojego, czy nie? Chyba nie.
Tak!
Okej, mamy dwóch, a i strzeliłem cię, sorry, panie. Ej, ale ty z tą siekierą to ty jesteś zbyt dobry, mi się wydaje, wiesz? Ej, w ogóle właśnie, oni ogólnie powinni mieć 5 tych, powinni mieć 5 umiejętności, widzę, że każdy ma swojego dreama.
Woo!
A czy ty mógłbyś TNT nie stawiać?
Tak.
Ła! A!
Woo!
Siema, mój dream poszedł do ciebie! Jak coś, dasz radę!
Spoko, nic się nie dzieje!
Ale a ty jeszcze, czy one, jak one biją tak właściwie, jeżeli jest ten? W sumie, nic?
Nic.
Ej, no to tak, uderz mnie.
What?
O, zabił cię!
Ta! Nie!
A, bo ja cię musiałem uderzyć tak raz, no nie? Ale ty, może on jakąś potkę wziął? Ej, dobra, one biją jednak. Panie Puzon! Ty, ej, ale dobra, z dwoma... Ej, a
Mam już 4 topory, kurwa.
daj mi sikierę, daj mi sikierkę. <laughs> Weź bądź kolega, o, dzięki.
Masz taką, taką, taką. A ja mam teraz, patrz jak. Du, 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 du.
O, dobra, to ja też chcę być taki ten. No to co, dwóch to tak łatwo nawet było.
Nie, dwóch to dla dzieci chyba.
Dobra, słuchaj, mam pomysł. <laughs> Czekaj.
Ja mam pomysł też.
Ale że aż tak? Tylko wiesz co, ja nie wiem, czy jak to wybucha, no nie? To czy to nie ten, wiesz...
Spokojnie, mam pomysł.
Okej, wiesz co, jednak tak to nie działa. Nie, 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 Puzanik, nie, nie pyknie, nie. A nie, dobra, pykło! 4 zrespiłem!
Uuu!
O! A ty ilu ty zrespisz? Ej, mi się wydaje...
Nie wiem!
Ile ich tu jest? 6? Ej, mi się wydaje, że to ten piorun... A!
<laughs> Chyba tylko piorun na zieloną wełnę wystarczy, mi się zdaje.
TNT!
O kurwa!
Dużo TNT! O! Co jest? Ej, mam serduszko! Raz, dwa, trzy! Zostaw mnie, zostaw mnie!
Mam 7 na sobie, zobacz!
O! Powiem ci tak, ja mam tylko jednego.
Pa, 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 ja zjem jabłko, oni mi nic nie robią. Dobra, teraz.
Teraz idę ci pomóc. Ej, dobra, musimy ich zrobić o wiele... Ile TNT? O! Co jest jakie... O, ej, co? Ej, ej, nie, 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 ej, ty, wejdź z nimi do wody. Woda cię spowolni, ale Dream jest zbyt OP na to, nie? Co ty robisz, chłopie? Ty, ja mam Dreama na jakimś tych...
Oni mają ten sam timing strzał i tak dalej. I jak rzucają te strzały, to jest ich 30, patrz.
Ja, o, ty widzę to!
Patrz, patrz.
<laughs> To jest kolejne TNT!
Ale ja uważam, że to jest za mało generalnie, pozbądźmy się ich jak najszybciej w sumie. Ty, dobra. Dobra. Jestem bezpieczny, jestem bezpieczny, pomagam ci, Puzon! O, TNT, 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 Puzon!
Pa! Żyję! Wpadłem do wody!
Wyleciał chłop...
Wpadłem do wody!
Ej, co?
Przeżyłem! Przeżyłem, wpadłem do wody, stary!
Powiem ci tak, ja nie wiem, co tu się stało, ty, ale pa jaką autostradę one zrobiły. Patrz tam, patrz na nie, pa na nie!
What?
Jakie one autostrady robią, co jest?
Ty, pa co robią?
Ej, ty, golem, golem, weź go walnij, golem, golem, bije się, dobra, fight jest!
Golem, golem!
Ej, nie, dobra, Dream jest zbyt dobry, no nie, Dream robi tego golema. <gasps> Zabił go! Golem go zabił! Ty!
Dawaj, a drugiego też!
Ej, zróbmy to, proszę, zróbmy to.
No to niezły Dream.
Słuchaj, robimy klepę Iron Golemy kontra Dream. Jer, co tu jest? Ty, ale ty widzisz, co te Dreamy zrobiły w ogóle, jakie autostrady tu jest?
Tak, poczekaj, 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 poczekaj. O kurde, stary.
A, tak, dwa wysokości, dobra.
A nie, jednak się kończy.
W sensie on się stakuje, wiesz? I to jest problem. Ty, ale dobra, wydaje mi się, że to może być już na białe, wiesz? Już możemy chyba rzucać białe. Dobra.
Czekaj, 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 ja jeszcze mam staka, jeszcze mam staka.
Ale one się łączą z sobą, więc ich jest ostatecznie mniej.
A, no to dobra, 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 jesteś gotowy?
Dobra, rzucam, rzucam!
Rzucamy!
Uhuhu! Ej, ile ich będzie?
Trzy! Co jest, co jest? Ej, nie spią się!
A, no to scam, dobra, scam.pl.
Ty, to czekaj, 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 mam pomysł lepszy. Mam pomysł lepszy. Weź już tam idź kłaść golemy, co ja? A jak one uciekły?
Wiesz co, nie mam zielonego pojęcia totalnie. Dobra, to ty, postawmy jednego, w sensie jestem ciekawy, czy jeden golem jest w stanie to zrobić w sumie, czy nie. Panie golem, dobra, ty. Czy jeden golem...
Tu, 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 tu. O, ja, fuck, to jest tutaj, przeżył!
O co chodzi?
<laughs> Zajebiste to było!
O co chodzi? Wyleciał w kosmos, ja, co jest?
<laughs>
Co jest? Ty... Te dreamy są jakieś pijane totalnie, powiem ci tak.
Stary, co tu się dzieje?
Co jest? Dobra, to co? My, wielki kawalka przeciwko setkom milionom, <laughs> czy nie?
Czekaj, mam pomysł.
Bo ja już wiem, jak można ich porespić, słuchaj.
Mam pomysł. Jak? Komendę masz?
Czemu? Nie, bo to nie będzie działało na komendy, ale jeżeli zrobię im taką studnię i będę je... Czy ty Withera zrespiłeś?
Dlaczego idea? Co?
A nie, tak mi się wydawało, nieważne, no. <laughs> Ej, ale jak klepią się A.
Już wygrał?
A nie, chłop wleciał w ścianę po prostu.
Ale on golem jest OP. A, dobra.
On pa, widzisz tą autostradę tutaj? On pojechał tam i <laughs> słuch po nim zaginął.
I słuch, no, GG.
Dobra, czekaj, bo robię tak, nie wiem.
A, wełnę u góry, dobra! To jest gigaplan, masz mądry mózg. Jak coś.
A, no czasem jest.
Dobra, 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 tyle styknie? Myślisz? Dobra, to ja rzucam. No rzucaj.
Dobra.
Ja będę kładł od razu.
W sensie teraz pytanie, czy to tak zadziała tak jak ja myślę? Tak, dobra.
No to dawaj, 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 dawaj.
Pyk, dobra, jest, leci, dawaj kolejną, pyk, pyk, dobra. Uuu, ej, no, dobra, a giga ziomek, weź.
O, o, o!
Ej, nie, no, one, no nie, one wyszły, no nie da się, ty pa tutaj na górę, pa na tego gościa, pa go, pa tego.
O nie, deski, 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 pak spier...
Ty w ogóle wiesz, że nie da się go zepchnąć?
Hej, stary. Właśnie też to...
Wiesz, nie da się go zepchnąć totalnie. Przez to, że on buduje sobie deski, to się nie da. Ej, dobra.
No nie da się go zepchnąć, rzeczywiście.
Ej, ja z nim zawalczę, ja z nim zawalczę, ja zawalczę z nim na wysokości, bo co jakiś dream będzie mi podskakiwał. Pa, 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 lecę, lecę.
Uważaj, jest dziura.
Chłopie, dobra, widzę, widzę. O, ty, dobra, był jakiś lag. Pyk! A czy ty możesz spaść, kumpel? No nie. Ty, ej, nie! <laughs> No dobra, Dream jest lepszy, no i Dream jest lepszy, no co mogę powiedzieć, no.
No i wygrał.
Widzowie, no tak to wygląda. Niestety chcieliśmy wam zrobić wielką rozpierduchę, ale no nie da się, no nie da się z tymi Dreamami.
Pana to, pana to, pana to, pana to, pana to, pana to, zepchnę go, zepchnę go.
Co tutaj się dzieje? <laughs>
Da radę, da radę, stój, skurwysynu. No patrz, no nie, <laughs> jest na dole, no stój, frajerska chmuro. No nie <laughs> No spadnij, dobra, jest jeszcze niżej, jeszcze niżej, jeszcze niżej. No skiń.
O, piękne, naprawdę piękne, piękne.
Nie mogę, jest, jest.
Golem, lecisz, golem! Leć!
Golem, dobij go! Dobij go!
Bij go! Bij ich!
Jest!
Bij! O Jezu, dobra, dwóch to jest za dużo. Dwóch to jest za dużo.
Nie!
O!
To się nie opłacało patrzeć.
No trudno, no widzowie, no jesteśmy lepsi niż Dream. Tyle chcieliśmy wam powiedzieć i tyle.
To prawda.
Elo, nara, pa, cześć, hej.
Siema.